Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek kropka p l. Witam was w przeglądzie Minecrafta jeden kropka siedem kropka jeden. Dokładnie, dzisiaj jest dwudziestego czwartego października dwa tysiące trzynastego roku i wczoraj wieczorem, mm, jakieś parę godzin po tym jak wyszła, coś popsułem, jak wyszła <laughs> wersja Minecrafta jeden kropka siedem, wyszła właśnie wersja ta, czyli jeden siedem jeden. E, są oczywiście pewne zmiany między nimi dwoma, są jakieś tam, między tymi dwoma mm, wersjami, są to takie, wiecie, bugfixy i tak dalej. E, ale co mamy takiego właśnie fajnego i istotnego? E, są to te dwie rzeczy, tak? To jest drewno akacji, o proszę, acacia. Tak wyglądają pieńki, są one takie, mm, no zresztą sami zobaczcie, tak, takie, takie szare, a w środku pomarańczowe. Oczywiście deski też mamy takie fajne pomarańczowe, na pewno ciekawie to by wyglądało z zestawieniem z wełną na przykład, tak? Mi się osobiście naprawdę bardzo podoba. A tutaj mamy Dark Oak, dokładnie, też ma taką fajną teksturkę. Troszeczkę może kojarzyć się, em, z Spruce Woodem, chociaż tutaj, jak widzicie, jest pewna różnica w teksturkach pieńków, zaraz zresztą zobaczycie, ale za to deski są naprawdę bardzo takie fajne, ciemne, że powiedziałbym mocno czekoladowe. Tutaj macie porównanie, to jest taka w porównaniu, em, bardziej wypowia-, wypłowiała, o, teraz możecie tak obydwa rodzaje zobaczyć. A tutaj mamy porównanie pieńków. Tutaj mamy Spruce Wood, a tu Dark Oak. E, co jest nowego w Spruce Wood? Ma ono teraz własną taką teksturkę, jak widzicie nie jest taka sama, jest troszeczkę inna, ciemniejsza, taka bardziej, hmm, no ciężko mi to określić, no taka inna, po prostu inna jest nowa, także to jest takie, takie fajne, o. E, są oczywiście także schodki i półpłytki adekwatne do naszych nowych bloczków. Em, i, i też całkiem fajnie wyglądają, tak to takie, taka moja opinia. I to w zasadzie tyle, co chciałem wam pokazać. Więcej rzeczy takich ciekawych nie ma. Oczywiście jest naprawdę długa, długa lista bugfixów, ale do, do samej listy to odsyłam was może tak do strony Mojang'u, na której to wszystko jest chyba wypisane. E, link oczywiście do tego znajdziecie w opisie filmiku. A jeżeli ktoś chce jakiś dokładniejszy przegląd, bo przegapił na przykład ostatnie snapshoty, em, to teraz do ostatniego wyświetla się też link na mm, ekranie, także kliknijcie, jeżeli chcecie zobaczyć. Ok, i to w zasadzie tyle. Jeżeli wam się podobają te nowe, te, no, mm, tu, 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 te pieńki i tak dalej, te drewno, napiszcie, co o nim myślicie. Em, i jeżeli wam się spoglo- <laughs> spodobał przegląd, mm, dajcie łapkę, ocencie to i tak dalej. Dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć!